Witam Was w ten piękny słoneczny dzień. Ja jestem Julian i dzisiaj przyjrzymy się kryptowalucie Helium ze skrótem HNT. Projekt ten jest stosunkowo młodym graczem na rynku kryptowalut, chociaż mimo to stoi aktualnie na miejscu 80. w rankingu na CoinMarketCap. Osiągnięcie takiej pozycji przez młodego altcoina pozytywnie obrazuje przyszłość projektu. Ale czy na pewno? O tym później porozmawiamy. Teraz natomiast skupmy się na konkretnych fundamentach projektu, czym jest, do czego zmierza i w jaki sposób chce to osiągnąć. Tak zwany internet rzeczy to branża warta 800 miliardów dolarów z ponad 8,5 miliarda podłączonych urządzeń online i przewidywanych wydatków prawie 1,5 biliona dolarów do 2021 roku. Większość z tych urządzeń, żeby działały, muszą być połączone z internetem. Jednak obecne rozwiązania, takie jak telefonia komórkowa, Wi-Fi i Bluetooth, potrafią być nieoptymalne, są zbyt drogie, zbyt energochłonne lub też ograniczony zasięg jest często przeszkodą. Sieć Helium to zdecentralizowana sieć bezprzewodowa, która umożliwia urządzeniom w dowolnym miejscu na świecie bezprzewodowe połączenie się z internetem i geolokalizowanie bez potrzeby energochłonnego sprzętu do lokalizacji satelitarnej lub drogich planów komórkowych. Blockchain z natywnym tokenem protokołu zasila sieć Helium, który zachęca do dwustronnego rynku między dostawcami a konsumentami. Wprowadzając blockchain, decentralizują branżę obecnie kontrolowaną przez monopole. Rezultatem jest stanie się zasięgu sieci bezprzewodowej towarem napędzanym przez konkurencję, dostępnym w dowolnym miejscu na świecie za ułamek obecnych kosztów. Bezpieczne zastosowania typu open source umożliwiają programistom szybko budować energooszczędne, połączone z internetem opłacalne urządzenia. Sieć Helium ma szeroką gamę plików aplikacji w różnych branżach i jest pierwszą zdecentralizowaną siecią bezprzewodową w swoim rodzaju. Faktem jest, że świat staje się zdecentralizowany. Wiele platform, technologii i usług przechodzi od scentralizowanych, zastrzeżonych systemów do zdecentralizowanych, otwartych. Sieci peer-to-peer i BitTorrent, o którym opowiadałem w poprzednim filmie, utorowali drogę do budowy sieci blockchain i kryptowalut. Teraz Bitcoin, Ethereum i inne sieci blockchain pokazały wartość zdecentralizowanych ksiąg transakcji. Istniejące usługi internetowe, takie jak przechowywanie plików, weryfikacja tożsamości i system nazw domen, jest zastępowany nowoczesną wersją opartą na blockchain. Podczas gdy decentralizacja na poziomie oprogramowania postępuje szybko, sieci fizyczne zajmują zdecydowanie więcej czasu. Te sieci są bardziej skomplikowane do zdecentralizowania, ponieważ często wymagają specjalistycznego sprzętu do działania. Sieć Helium to rozległy system sieci bezprzewodowej, łańcuch bloków i token protokołu. Blockchain działa na nowym protokole konsensusu zwanym Helium Consensus i nowym rodzaju protokole dowodu o nazwie Proof of Coverage. Górnicy, którzy zapewniają zasięg sieci bezprzewodowej, fizycznej lokalizacji i godzinie przesyłania zweryfikowanej kryptograficznie, przesyłają dowody do sieci Helium i górnicy przesyłający najlepsze dowody są wybierane do asynchronicznej, odpornej na błędy, konsensusowej grupy w ustalonej epoce.
W informatyce epoka to data i godzina, od których komputer mierzy czas systemowy. Członkowie grupy konsensusowej otrzymują zaszyfrowane transakcje przesłane przez innych górników i formuje je w bloki na bardzo dużej wysokości kursu transakcji. Oprócz protokołu blockchain, rozszerzenie protokołu Helium Wireless, w skrócie WHIP, zapewnia dwukierunkowy system przesyłania danych między urządzeniami bezprzewodowymi a internetem za pośrednictwem sieci niezależnych dostawców, które nie polegają na jednym koordynatorze, w którym po pierwsze urządzenia płacą za wysłanie i odbieranie danych do internetu i dokonują geolokalizacji. Po drugie, górnicy zdobywają tokeny za zapewnienie zasięgu sieci i po trzecie, górnicy pobierają opłaty za transakcje i walidację integralności sieci. W sieci Helium są trzy typy uczestników: urządzenie, górnik i router. Urządzenia wysyłają i odbierają zaszyfrowane dane z internetu, używanie sprzętu zgodnego z WHIP, dane wysyłane z urządzeń przy użyciu odcisku palca, który jest przechowywany w łańcuchu bloków. Górnicy zapewniają Helium zasięg sieci bezprzewodowej za pośrednictwem specjalnie zbudowanego sprzętu zwanego hotspotami, który zapewnia pomoc między nimi na duże odległości. Użytkownicy dołączają do sieci Helium jako górnicy, kupując lub budując hotspot, który jest zgodny z WHIP i stawia depozyt symboliczny proporcjonalny do gęstości innych górników działających w ich obszarze. Górnicy uczestniczą w procesie Proof of Coverage, aby udowodnić, że nieprzerwanie zapewniają zasięg sieci bezprzewodowej na tym urządzeniu. W danej epoce nowa grupa górników jest wybierana do grupy konsensusu, który wydobywa nowe bloki w łańcuchu blokowym i otrzymują nagrodę blokową oraz opłaty transakcyjne za wszelkie zawarte transakcje w bloku po ich wydobyciu. Routery to aplikacje internetowe, które kupują zaszyfrowane dane urządzeń od górników. W miejscach o wystarczającej liczbie górników routery mogą płacić kilku górnikom, uzyskując wystarczającą liczbę kopii pakietu, aby geolokalizować urządzenie bez konieczności korzystania ze sprzętu do lokalizacji satelitarnej, który nazywamy dowód lokalizacji. Routery są punktem końcowym dla szyfrowania danych urządzenia. Urządzenia rejestrują w łańcuchu bloków, do których dany górnik ma przesyłać swoje dane tak, że może wysyłać dowolny hotspot w sieci Helium. Routery są odpowiedzialne za potwierdzanie hotspotom danych urządzenia, które zostały dostarczone do właściwego miejsca i aby górnik został wynagrodzony za jego usługę. Sieć Helium jest również fizyczną siecią bezprzewodową. Helium wykorzystuje nowy otwarty protokół bezprzewodowy WHIP. WHIP to daleko zasięgowy, wymagający małej mocy protokół sieci bezprzewodowej. Sprzęt kompatybilny z WHIP może komunikować się na wielu milach kwadratowych w gęsto zabudowanym mieście lub setkach mil kwadratowych na obszarach wiejskich. Sprzęt kompatybilny z WHIP może również działać przez kilka lat przy użyciu standardowych baterii. WHIP używa silnego klucza kryptografii publicznej i uwierzytelnianie odbywa się przy użyciu blockchaina Helium.
a dane są szyfrowane od początku do końca między urządzeniami odpowiednimi routerami hostowanymi w internecie. Hotspoty to fizyczne urządzenia sieciowe, które zapewniają szeroki zasięg sieci bezprzewodowej i uczestniczą w sieci Helium. Hotspoty przesyłają dane tam i z powrotem między routerami w internecie oraz urządzeniami podczas generowania Proof of Coverage dla sieci Helium. Hotspoty są produkowane przy użyciu komponentów o otwartych standardach bez zastrzeżonego sprzętu. Hotspoty mogą współpracować i geolokalizować urządzenia za pomocą sieci Helium bez dodatkowego wymaganego sprzętu. Każdy hotspot może obsługiwać tysiące połączonych urządzeń i zapewniają zasięg na wielu milach kwadratowych. Górnicy obsługujący hotspoty określają cenę, jaką są skłonni zaakceptować za transport i usługę Proof of Location dla urządzeń. Urządzenia istnieją w postaci produktów sprzętowych, które zawierają pliki nadajnik-odbiornik radiowy kompatybilny z WIP i komunikują się z hotspotami w sieci Helium. WIP jest zaprojektowany tak, aby ułatwić transmisję i odbiór danych przy niskim poborze mocy. Zazwyczaj urządzenia istniejące w postaci czujników zasilanych przez baterie, które mogą działać przez kilka lat na standardowych bateriach. W zależności od tego urządzenia mogą mieć różne formy oraz różne sposoby przekazywania, a strategie odbioru mogą być wykorzystywane do optymalizacji częstotliwości nadawania i odbioru lub żywotności baterii. Token Helium wzniósł się do nowego rekordowego poziomu, gdy liczba aktywnych węzłów wzrasta. Od lipca 2020 roku rodzimy token Helium HNT zwiększył się 46-krotnie z 35 centów do rekordowego poziomu 16,3 dolara w 2021 roku 3 kwietnia, ponieważ podstawy sieci wciąż się poprawiają. Trzy powody, dla których HNT jest gotowy do dalszego wzrostu, to rosnący rozmiar i zasięg sieci węzłów, łatwość prowadzenia węzła w celu uzyskania pasywnego dochodu oraz rosnąca liczba partnerstw, w których Helium brakowało. Od czasu uruchomienia sieci głównej w lipcu 2019 roku sieć odnotowuje stały wzrost liczby aktywnych węzłów i firm wykorzystując blockchain Helium do przesyłania danych IoT, czyli Internet of Things, internetu rzeczy. Dane ze strony internetowej Helium pokazują, że na koniec kwietnia 2020 roku było 3271 aktywnych hotspotów. Zapotrzebowanie na hotspoty było tak duże, że Helium wyprzedało się w jednostkach w Amerykach Północnej i Europie, co skłoniło kilka firm do stworzenia kompatybilnych urządzeń. Pojawienie się wielu firm oferujących sprzęt kompatybilny z siecią Helium dobrze wróży ciągłej ekspansji oferowanej przez firmę. Konfiguracja platformy lub operacji do wydobywania kryptowalut nie jest łatwym zadaniem. Wiedza techniczna jest wysoka, a fundusze potrzebne do opracowania nowego sprzętu górniczego, który jest energooszczędny, szybko przewyższa pieniężne możliwości przeciętnego górnika.
Górnicy HNT potrzebują tylko połączenia internetowego, smartfona i górnika hotspot. Hotspoty, przypominając, to połączenie bramy bezprzewodowej i urządzenia wydobywczego blockchain, który umożliwia użytkownikom wydobywanie i zdobywanie nagród w postaci natywnego tokena HNT. Łatwość wydobywania HNT jest prawdopodobnie jedną z sił napędowych przyjęcia sieci. Oprócz akcji cenowej, zaangażowanie deweloperów w rzeczywisty projekt i jego blockchain ma fundamentalne znaczenie dla sukcesu każdej sieci blockchain. Sektor kryptowalut jest pełen łańcuchów duchów, które mają niewielką lub żadną aktywność uzasadniającą wartość ich tokenów. A poza handlem opartym na botach, wiele projektów jest mniej płynnych. Szybki rzut okiem na kanał Helium na Twitterze wskazuje, że zaangażowanie w sieci stale rośnie, ponieważ co tydzień dodawani są do sieci nowi partnerzy. Niektóre z ostatnich partnerstw obejmują Noble Systems, firmę udostępniającą aplikację parkingową, która monitoruje dostępność miejsc parkingowych, oraz Airly, firmę obsługującą system monitorujący globalną jakość powietrza. Helium nawiązało również współpracę z Novi, firmą obsługującą sieć czujników, które ostrzegają właścicieli nieruchomości o wykryciu wycieków i nieprawidłowego zużycia wody. Wykorzystanie internetu rzeczy i inteligentnych urządzeń prawdopodobnie wzrośnie w 2021 roku, a liczne nowe partnerstwa Helium i dobre wyniki HNT wskazują, że projekt jest dobrze przygotowany do wykorzystania tego trendu. Jeśli ktoś z Was nie ma jeszcze konta na giełdzie, a chciałby kupić swoje pierwsze kryptowaluty, a może właśnie HNT, to w opisie pod tym filmem oraz w przypiętym komentarzu znajdziecie linki do dwóch giełd. Pierwsza giełda to Binance, na której są bardzo małe prowizje i można handlować setkami altcoinów, zarabiając na ich różnicy w cenie każdego dnia. Dodatkowo otrzymacie 20% zwrotu prowizji dzięki udostępnionej przeze mnie opcji. Druga nazywa się BitBay, jest to polska strona, która od lat funkcjonuje i ma się dobrze. Można na niej kupić bitcoina, Ethereum, jak i kilkadziesiąt innych kryptowalut. To już by było na tyle. Jeśli macie jakiekolwiek pytania lub uwagi na temat tego filmu, piszcie mi proszę wszystko w komentarzach. Wszystko, co napiszecie, postaram się uwzględnić przy tworzeniu następnych materiałów. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych filmach na kanale Kryptowaluty dla Początkujących. Cześć!